Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was chleb z ziołami. Zapraszam. Chleb z ziołami świetnie nadaje się na różnego rodzaju imprezy i na grilla. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, zróbcie to teraz, kliknijcie w dzwoneczek, będzie Was informować o moich nowych filmach. Przejdźmy do przepisu. Do przygotowania chleba potrzebujemy cebulę, czosnek, natkę z pietruszki, bazylię, masło, sól i do przygotowania ciasta mąka, drożdże, cukier, sól i oliwa z oliwek bądź olej oraz ciepła woda. Przepis znalazłam już na platformie Cookidoo. Ustawiłam go sobie w moim tygodniu. Możemy go również znaleźć normalnie poprzez wyszukaj przepis w naszej platformie. Wybieramy chleb z ziołami. Rozpocznij gotowanie. Najpierw przygotujemy sobie masło ziołowe. Do naczynia miksującego wrzucamy ząbek czosnku. Ja mam 3. Następnie cebulę, 60-80 gramów cebuli. Ja mam też tej cebuli więcej. 10 gramów natki z pietruszki, 10 gramów liści bazylii. Zakładamy miarkę pokrywą na naczynie miksujące i będziemy miksować 5-8 sekund, pozycja 5. Klikamy dalej. Otwieramy naczynie. Pięknie nam się wszystko rozdrobniło. Zgarniamy na dno naczynia miksującego. Następnie dodajemy 60 gramów miękkiego masła i łyżeczkę soli. Zamykamy naczynie miksujące i miksujemy 15 sekund, pozycja 6. Teraz przełożymy masło do innego naczynia. Masło się świetnie rozdrobniło, wymieszało.
Masło ziołowe mamy gotowe. Do masła ziołowego tak naprawdę możemy użyć różnego rodzaju ziół. Jeżeli macie szczypiorek bądź koperek, śmiało możecie zamienić zamiast bazylii. Odkładamy masło na bok i do naczynia miksującego wrzucamy 600 g mąki pszennej. Nie musimy myć naczynia. 300 g wody letniej. Następnie 40 g świeżych pokruszonych drożdży, pół łyżeczki cukru, 2 łyżeczki soli i 50 g oleju bądź oliwy. Zamykamy naczynie miksujące i wyrabiamy ciasto. Dajcie znać w komentarzu, czy robiliście już taki chlebek ziołowy, a może robiliście jakiś inny. Ciasto wyrabiałam 2 minuty, pozycja interwał. Ciasto jest wyrobione. Świetnie. Wykładamy je teraz na oprószoną mąką bądź matę, bądź stolnicę. Możemy otworzyć naczynie i wyrzucić ciasto. Wyróbmy teraz trochę ciasto w rękach, a następnie rozwałkowujemy duży plac. Na rozwałkowane ciasto wykładamy wcześniej zrobione masło ziołowe. Najlepiej silikonową łopatką. Rozłożyłam masło i teraz pokroimy je na 5-centymetrowe paski.
Teraz każdy pasek zwijamy w harmonijkę. Tak zwinięte ciasto wkładamy do wcześniej wyłożonej papierem do pieczenia formy. Może być blaszka okrągła bądź prostokątna. Ciasto ułożyłam luźno, zostawiam teraz na 20-25 minut do wyrośnięcia. Ciasto świetnie wyrosło. Włożę je teraz do piekarnika na 200 stopni 25-30 minut. Chleb wyszedł wyśmienicie. Już nie mogę się doczekać, aż go spróbuję. Pachnie w całym domu, ale poczekam, aż wystygnie. Chleb bardzo łatwo się odrywa, dlatego świetnie nadaje się do dzielenia z przyjaciółmi na imprezach. Ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia.